Właśnie z ekipą jedziemy odwiedzić e, lokalne plemię, prymitywne plemię, więc będzie to pierwszy taki, pierwsze takie doświadczenie w moim życiu. E, poz-, zaczynamy w Dżakarcie, znaczy zaczęliśmy w Dżakarcie, dzisiaj jakoś o czwartej wyjechaliśmy. E, wzięliśmy tak, że każdy tu jest mocno niewyspany. Hello, mister! <laughs> From Poland, Polandia. Welcome. <laughs> Hello. Lokalsi są dobrzy. I jedziemy Fami, Jacob. Poznaliśmy się w hostelu. Fami nas chce zabrać, pokazać nam, nam właśnie to plemię. No a ja postanowiłem to nagrać, żeby mieć właśnie jakąś pamiątkę. Więc zobaczymy, jak to, jak to będzie wyglądało. I teraz idziemy na lokalny market. E, kupić jakieś jedzenie właśnie, żeby przy, przywieźć ze sobą.
How are you?
Good, you?
Sepuluh ribu.
<laughs>
Tuh,
Jesteśmy w ogóle w takiej dzielnicy, znaczy w takim mieście, w którym w ogóle nie ma turystów. W ogóle jesteśmy jedynymi e, tutaj białymi, więc każdy na nas patrzy, każdy nam mówi hello, hello mister. <laughs> No, także, także fajnie. Właśnie wsiedliśmy do autobusu, ale okazuje się, że będziemy musieli czekać jeszcze półtorej godziny, zanim cały się wypełni i zanim pojedziemy. A ten poprzedni e, pojechał, bo się za szybko wypełnił, no nie? I, no i nie wyrobiliśmy się na niego. Przyjechaliśmy pociągiem i on już był pełny i musiał jechać. No i wsiedliśmy do następnego. E, no. Don't be shy. Yeah. Także będziemy odsypiać. Właśnie dojechaliśmy i podróż tym, tym, tym autokarem, znaczy autokarem, busem była, była no jedna, no niezapomniana będzie na pewno, bo te drogi, jakie tutaj wyglądają, jak tu wyglądają, to myślałem, że zaraz mi się coś cofnie do gardła. Eee, no i plus do tego, że był pełny i ludzie siadali na dachu. Nie wiem, jak oni tam wytrzymali na górze, ale dojechaliśmy wszyscy. Już zjedliśmy. Nie mam pojęcia, w jakim miejscu w ogóle jesteśmy, ale stąd wyruszamy do, no, do dżungli i, i będziemy szli przez około jakieś trzy godziny. Mamy takiego hajka zaplanowanego.
Sorry?
Can you explain what's, what is on my plate?
My plate.
On my plate, what's, what's this one?
This is chicken.
Yeah, I know, yeah. <laughs> This is rice.
This is a <laughs>
<laughs> Yeah. <laughs>
uh, this is a potatoes.
Potatoes, yeah.
And this is the tempeh.
Tempeh, tempeh. It's a fermented peanut, right?
Yeah.
Yeah.
This is sambal.
What? It's uh, chili, spicy, it's hot?
Try.
Try.
No, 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 spicy.
Okay. No to zobaczymy, co to będzie, ale wygląda dobrze. Wygląda lepiej niż we wszystkich miejscach, w których dotychczas byłem.
Po drodze jeszcze jak mijaliśmy, e, mijaliśmy grupę takich czterech chłopaków, którzy szli z liśćmi bananowca i zapytałem się, znaczy nie zapytałem się, tylko ten nasz e, przewodnik powiedział, że to są właśnie e, ziomeczki z tego plemienia i oni trzy dni idą stąd do, do, do Dżakarty i sprzedają po drodze bransoletki, sprzedają miód i różne rzeczy, o i przyprawy, wszystko co sami tam zbierają, wytwarzają i idą, idą to z buta <clears throat> trzy dni w jedną stronę i tak zarabiają. Coś niesamowitego. Gdybyśmy się nie spotkali z tym Famim, to, to na pewno byśmy tego nie, nie doświadczyli, bo jest to naprawdę no nie takie popularne miejsce, prawie że w ogóle. Widzieliśmy, no i nie spotkaliśmy tu ani jednego turysty. Jesteśmy jednymi, wszyscy robią sobie, chcą się z nami witać, chcą robić sobie zdjęcia. Właśnie kupiliśmy bilety i zaczynamy w takiej, w takim obszarze jeszcze mocno turystycznym, ale udostępniony obszar te, te, turystyczny tego plemienia to jest jakieś dziesięć procent. Do, tutaj jest jeszcze w ogóle samo tylko, samo tylko wejście, też są jakieś pamiątki, ale to i tak nie jest na taką skalę jak wszędzie indziej. E, I teraz jak się wpisywaliśmy na liście, listę przy kupowaniu biletów, to ja byłem jedenasty, także tylko tyle turystów dzisiaj było od samego rana, jest godzina dwunasta, więc zapowiada się bardzo dobrze.
Actually, Inner Baduy, they go away to Inner Baduy, to the jungle. They well, like, like the run from the Dutch, you know, you understand?
Oh yeah. Oh, okay.
That's why little bit uh, they, uh, yeah, the foreigner can visit the Inner Baduy.
Oh, okay. Interesting.
Mimo że pada, ubraliśmy peleryny, mówimy, nie będziemy siedzieć, przecież szkoda czasu. Zwiedzamy. Tu chłopaki łowią.
Okay, wait.
W końcu przestało padać. Wyszło słońce. Mogę bez problemu nagrać coś. I tu widać, jak sobie mieszkają, w jakich chatkach. Zaspokajają swoje najpierwszorzędne potrzeby. Nic więcej nie jest potrzebne. Wszystko są samowystarczalni. Wytwarzają, mają swoje uprawy, swoje jedzenie. Czasem wyjdą do miasta po coś, co jest naprawdę im niezbędne.
Nyair? Nyair. Tuh tadi budak leutik mah menang loba lauk.
Czekaj.
Money oriented, you know. For me.
Yeah, they're not.
They are, they are not money oriented.
Yeah.
That tribe here. But the other touristy areas are, are, are money oriented.
Yeah, like the for the kid, they learn like yeah, the the bigger, yeah, bigger and hey hey as money as the, the in here no.
The, the kids will, will follow you. Yeah. But here, yeah, they are, they are shy. No właśnie myśleliśmy nad tym, czy, e, czy ludzie tutaj nie lubią turystów, czy co, bo tak trochę to odebraliśmy, bo raczej nikt nie, o nic nie pyta, ani, ani o pieniądze, ani tak się bardzo nie, nie uśmiecha, ale po prostu się dowiedziałem teraz, że ludzie tu po prostu są, są nieśmiali i to wynika z charakteru, a nie z tego, że nie lubią turystów.
Ada nya, D J nya. <laughs> Take care. Bisa.
Jak się tu nie wywalę, to będzie dobrze. Wow. Okay.
Oh shit. Oh.
Let's go, man. Oh. That looks sketchy. Oh. <laughs>
Let's try.
Bisa ngerondang tak?
Yeah.
Bisa.
But I'm a little bit scared because it's so it's so slippery.
For me itu. Eh, the the rain. Awas mending ngerondang. Ngerondang we handap.
I, no muszę schować kamerę, no nie ma opcji.
Atuh hade.
Easy.
Easy,
Easy.
easy. <laughs> The beginning and ends were <laughs> the hardest.
Let's eat.
What's this?
This is the tempeh.
Sauce tempeh?
Yeah.
Yeah.
This is the sambals.
It's uh, uh it's from chilies.
Sambal. Yeah, but no.
Spicy. And not spicy.
This is the, the tofu.
Tofu and sausages.
Yeah, sausage.
Yeah.
And this a uh, nood-, noodle with the meatball.
Oh, nice.
This is the omelette.
Omelette. Omelette. Yeah.
Yeah, this.
And there's there's the rice, right?
Yeah.
Yeah, okay. That's very nice. We are so hungry, guys, right?
Of course. Yeah. I'm so hungry.
Dzień dobry, ja właśnie wstałem. Jest godzina e, piąta trzydzieści. Za chwilę jest wschód słońca. I ta noc nie należała do naj, najwygodniejszych. E, myśleliśmy, że ta bambusowa podłoga będzie wystarczająca, żeby jakkolwiek się przespać. Ale nie dość, że było pierwszy raz chyba zimno. E, no i nie było, naj, nie było tam najwygodniej. No ja może przespałem jakieś dwie godziny i to jest wszystko, ale odeśpię, jak wrócimy do hostelu. Teraz trochę się nawet robi lepsza ta przejrzystość. Myślę, że będzie można, będzie, będzie widać fajnie ten wschód słońca. Zobaczymy za chwilę. I czy, czy tutaj się czujemy tak, jak, jakby było to prymitywne plemię? No moim zdaniem fifty fifty, tak, pół na pół. E, bo nie jest to na pewno jakieś takie ekstremum prymitywności, bo też tu normalnie ludzie używają też telefonu, bo, bo ten, muszą się kontaktować e, chociażby z turystami, którzy tu odwiedzają. No tam, gdzie są turyści, to nie będzie to, to nigdy takie coś mega na sto procent ekstremalnie prymitywne. E, no ale mimo wszystko, no tutaj jest ten, ten klimat e, i, i można tutaj się poczuć e, bardzo dobrze, można odpocząć, można, bo jak my przyjechaliśmy z tej Dżakarty, to ja tydzień spędziłem w Dżakarcie i tam to głowa w ogóle nie odpoczywa. Tam się wychodzi z hostelu i tylko trzeba uważać na siebie, żeby nie zginąć na drodze, Czy by ci coś nie ukradli. Jest to, jest to tylko dwie godziny od Dżakarty, także jak ktoś już jest zmęczony, to, to polecam tu przyjechać na reset. I ci właśnie w tych białych bandanach są, są tymi naj, najstarszymi, najbardziej rdzennymi mieszkańcami tutaj. E, oni poszczą trzy miesiące w roku, nie mają dostępu do jakichkolwiek no, telefonów czy tam łączności ze światem. To jest taka forma też, jest, mają taki przykaz od, od rządu i jest taka, taka forma ochrony, ochrony tej, tej, tej kultury. Nie można im w ogóle niczego, niczego dawać, nie, oni nie mogą korzystać z transportu publicznego, nie mogą używać szamponów, nie mogą używać mydła i wszystko, wszystko znajdują sobie w lesie i ze wszystkim sobie radzą. Historia a propos, którą usłyszałem od naszego Famiego, naszego przewodnika, to to, że kiedyś jako, bo jest, jak jesteś obywatelem Indonezji, to normalnie możesz wejść, odwiedzić tych z głębi lasu. I co się stało? I tam oni oczywiście mają też ten zakaz, zakaz robienia zdjęć, zakaz nagrywania i byli tam w parę osób, mi opowiadał. I była też z nimi taka jedna dziewczyna, która zaczęła po kryjomu robić zdjęcia, ale nikt nie wiedział, nikt nie wiedział, że ona coś tam kombinuje. I ona robiła, robiła po kryjomu zdjęcia, nagrywała filmiki. Potem jak już wszystko tam ogarnęli, wrócili, e, wzięli autobus, ona przestała się odzywać. Tak jakby była jakaś, coś jej się stało w takim, w takim amoku, w takim, tylko się ktoś ją coś pytał, ona tylko pokiwała głową, jakoś lekko się, lekko się uśmiechnęła, jakby coś było totalnie nie tak, nie? I ja od razu się wtrąciłem, jak on to opowiadał, bo mnie to zainteresowało, czy oni tutaj e, praktykują jakąkolwiek religię, czy tu jest jakieś wyznanie, czy, czy jak to wygląda. No i on mi powiedział, że oni wierzą tylko w naturę i tylko w e, takie no, duchy lasu, tak jak, no nie wiem, było to kiedyś w Polsce, w kulturze słowiańskiej. Ona złamała zakaz, to za to dostała karę w takiej, w takiej formie. I ona była muzułmanką i po, mówił, że poszła potem do lidera kościoła. Nie wiem, jak to jest po polsku, nie, nie, tu akurat tego nie wiem. I się zapytała, co ma zrobić, żeby jej to przeszło, no nie, to, to zmęczenie i ten taki brak energii i takie, no to, to nie wiem, czy to można opętaniem nazwać, no, ale, no, no, ale co ma zrobić? I, i ta jej powiedziała, że ma iść, pierwsze co, usunąć wszystkie te filmy i wrócić do tego plemienia i dać im czarnego koguta. Czarny kogut tu jest w ogóle, to też jest osobny, osobny temat. On żyje w, w dżungli, w dziczy.
Jest chyba najdroższym kurczakiem na, na świecie, bo jeden kogut kosztuje dwa i pół tysiąca dolarów i on jest cały czarny. Jest, pierze jest czarne, skóra jest czarna i mięso też jest czarne. Tutaj on, on, on ma taki bardziej symbol ceremonialny i on jest takim oczyszczeniem od tych właśnie złych, złych duchów. E, tak w to, w to wierzą. E, no i co? I ona złapała tego koguta. Nie wiem, jak już nie znam szczegółów, jak się jej to udało i tak dalej, ale oddała tego koguta, no i wszystko, wszystko ustąpiło. Hello. Dzieci tutaj są niesamowite. Po prostu są tak grzeczne. Odbyliśmy tutaj od wczoraj, żadne, jest ich tutaj trójka w tym domu. Żadnego krzyku nie było. Żadnego, żadnych awantur. Niczego. Są tak spokojne. Ich rodzice też są spokojni. I to całe otoczenie, to jakie tu jest, wpływa na to, jak, jak one, jak one się zachowują. I, i widać, jak wczoraj po, na przykład jak jedliśmy, jak one są skupione tylko na jednej rzeczy. Nie są niczym rozproszone. On po prostu... Była e, trójka dzieci przy, no nie przy stole, bo jedliśmy na podłodze, <laughs> ale siedziały obok siebie, nikt nikomu nie dokuczał, nikt nikogo nie zaczepiał nawet. Każdy tylko był skupiony na swoim jedzeniu. I tak samo jest z każdą inną rzeczą, za którą one się biorą. Także no wielkie wow. I, i naprawdę odwiedzając tutaj można zobaczyć, jak, jak dzieci są, no jak w innym środowisku dorastają i jak na nie to wpływa i jak to jest, jak to jest inne niż, niż to nasze. Także fajnie. Ale też ich wczoraj nie chciałem aż tak nagrywać, bo oni są też bardzo nieśmiali. Ten chłopak już się bardziej otworzył. I ja też się nie czuję z tym tak komfortowo, żeby kogoś stresować, ale on nie ma z tym problemu. I... Ale wczoraj już nie chciałem, więc dzisiaj to po prostu opowiadam. E, no. Jeszcze dzisiaj polataliśmy dronem. Mega, mega ten, mu się to podobało. Zrobiliśmy sobie zdjęcia. Także będzie.
No, także my już kończymy nasz pobyt w plemieniu Baduy i podsumowywując, to nie jest to aż tak bardzo prymitywne plemię odcięte od cywilizacji, ale mimo wszystko zamysł jest taki sam, aby ich kultura przetrwała, aby byli po prostu w takim swoim środowisku zamkniętym e, i tylko żeby byli do, po prostu do odwiedzania ewentualnie, ale, ale no nikt inny tu nie może z nimi e, mieszkać. No i to jest jak najbardziej dobre, ale nie jest to takie plemię jak Papua i Nowa Gwinea czy, czy w Papule, gdzie jest w ogóle zupełnie inny język, którego nikt nie rozumie i tylko to plemię. E, ale no żyją sobie tutaj bardzo spokojnie, zaspokajają swoje pierwszorzędne potrzeby, powiedzą, że, że żadne parcie na siłę do przodu nie jest im potrzebne, po prostu chcą sobie spokojnie tutaj egzystować i that's it. Także my lecimy na, na vana, na busa, na vana. Eee, no i widzimy się w następnych odcinkach. Yo!